Teamwork make a dream work. Razem jako grupa szkoleniowa prawidłowo rozliczymy koszty ogrzewania, wody, remontów Twojej nieruchomości. Link do grupy szkoleniowej na Facebooku znajduje się w opisie. Witam Państwa. Prawidłowe rozliczenie kosztów ogrzewania. Od czego zacząć? W zasadzie trzeba zacząć od początku, czyli od zebrania informacji i ustalenia stanu faktycznego. Czyli trzeba zebrać dokumenty w taki sposób, aby można było prawidłowo rozliczyć wszystko. Trzeba też poznać metodologię, jak obecnie zarząd bądź zarządca Twojej nieruchomości rozlicza koszty, w tym koszty ogrzewania. Kluczowy jest tutaj dostęp do dokumentów. Na wstępie warto zauważyć, że prawo kontroli zarządu przez właścicieli reguluje artykuł 29 ust. 3 ustawy o własności lokali. I mówi on, że prawo kontroli działalności zarządu służy każdemu właścicielowi lokalu, Twojemu oraz wszystkich Twoich sąsiadów, współwłaścicieli. Treść tego przepisu potwierdza istnienie uprawnienia właścicielskiego, które skorelowane jest z zobowiązaniem zarządu do tego, aby taką kontrolę umożliwić. Dostęp do dokumentów a RODO. To jest bardzo często spotykany w cudzysłowie problem. Sam miałem taką sytuację, zostałem oszukany wiele, wiele lat temu. Poinformowano mnie, że nie udostępni się mi dokumentów, bo obowiązuje RODO. W zasadzie to jeszcze wtedy było GIODO chyba. Tymczasem ochrona danych osobowych nie może być wymówką dla braku udostępnienia dokumentów członkowi spółdzielni mieszkaniowej bądź wspólnoty mieszkaniowej. Udostępnienie danych osobowych jest dopuszczalne, jeśli jest to niezbędne do zrealizowania uprawnienia, i tutaj uprawnienie jasno jest określone, lub spełnienia obowiązku wynikającego z przepisu prawa. Ten obowiązek też jest przedstawiony w, jak już powiedziałem na wstępie, ustawie o własności lokali.
Jeśli przepis prawa przyznaje podmiotowi uprawnienie, z którym wiąże się konieczność udostępnienia danych osobowych, udostępnienie nie może być traktowane jako naruszenie prawa. Zatem wszelkiego typu wymówki bądź zwykle takie tylko słowne zapewnienia, że nie może się udostępnić dokumentów bez ochrony danych osobowych, czy to faktur, czy wyciągów bankowych, to jest kompletna bzdura. Dostęp do dokumentów w spółdzielni mieszkaniowej jest uregulowany zgodnie z artykułem 8 ustawy o spółdzielniach mieszkaniowych i członek spółdzielni ma prawo otrzymania odpisu statutu i regulaminów, kopii uchwał organów spółdzielni i protokołów obrad organów spółdzielni, protokołów lustracji, rocznych sprawozdań finansowych, faktur i umów zawieranych przez spółdzielnię z osobami trzecimi. Koszty sporządzenia odpisów i kopii pokrywa członek spółdzielni z wyjątkiem statutu i uchwalonych na jego podstawie regulaminów. Statut spółdzielni, regulaminy, uchwały, protokoły obrad organów, a także protokoły lustracji i roczne sprawozdania finansowe powinny być udostępnione na stronie internetowej spółdzielni mieszkaniowej. Pewien fikcyjny zarządca na przykład oświadczył, że sporządzenie kopii dokumentów, odpisów na przykład, wyciągów bankowych, będzie kosztowało ponad 10 tysięcy złotych. Nie wiem, co ten poeta miał na myśli oświadczając, czy miał przestraszyć tą kwotą, czy miał... Ale są to jakieś bzdury, natomiast no, z takimi jakimiś sytuacjami też można się spotkać, że ktoś może próbować udowodnić, że na przykład przygotowanie tych dokumentów będzie bardzo drogie. To są kolejne jakieś brednie. Wgląd do umów spółdzielni z osobami trzecimi. Tutaj zgodnie z artykułem 18 paragraf 3 prawa spółdzielczego spółdzielnia może odmówić członkowi wglądu tylko do umów zawieranych z osobami trzecimi i tylko pod warunkiem, że wykaże spółdzielnia, że naruszałoby to prawa tych osób lub jeżeli istnieje uzasadniona obawa, że członek wykorzysta pozyskane z tych umów informacje w celach sprzecznych z interesem spółdzielni i przez to wyrządzi spółdzielni znaczącą szkodę. Odmowa powinna wyrażona być na piśmie. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten zapis, to jest on bardzo, bardzo jasno sformułowany i tak naprawdę udowodnienie przez spółdzielnię zarówno celu, złych intencji, wykorzystania na szkodę, znaczącą szkodę, to wszystko jest praktycznie trudne dla spółdzielni do udowodnienia. Natomiast to odnosi się ogólnie ten zapis do spółdzielni. Natomiast w orzecznictwie sądowym przyjmuje się, iż członek spółdzielni mieszkaniowej, członkowi spółdzielni mieszkaniowej przysługuje uprawnienie dalej idące niż członkom innych typów spółdzielni. Mogą oni nie tylko zaznajamiać się z umowami zawieranymi przez spółdzielnię z osobami trzecimi, ale także mogą skutecznie zażądać otrzymania kopii takich umów. I Sąd Najwyższy 3 grudnia 2010 roku w sygnaturze 1 CNP 16/10, link w opisie, wskazał właśnie takie daleko idące prawa członka spółdzielni mieszkaniowej. Także jeśli jest to coś nowego, ten wyrok Sądu Najwyższego 3 grudnia 2010, link w opisie, daj koniecznie lajka. To ten taki przycisk, jak na Facebooku, a to nam pomoże wypozycjonować ładnie ten materiał. Skoro majątek spółdzielni jest majątkiem członków, to oczywiste jest, że członkowie powinni mieć możliwość swobodnego kontrolowania sposobu zarządzania ich majątkiem. W przypadku odmowy spółdzielni jej członkom przysługuje prawo złożenia wniosku do sądu rejestrowego o zobowiązanie spółdzielni do udostępnienia dokumentów. Ponadto nieudostępnienie dokumentów podlega karze grzywny. I ta kara jest płacona przez członków zarządu z własnej kieszeni, nie z pieniędzy spółdzielni. Niestety polskie sądy bardzo często wymierzają karę grzywny, kilkaset złotych, natomiast nie nakazują przekazania dokumentów i całe to oszustwo może trwać i być kontynuowane. Ale na to też jest pewien sposób. W przyszłych materiałach o tym powiem. Ok, przejdźmy zatem do tego, jakie dokumenty będą nam potrzebne. Ustaliliśmy już, że zarówno jako członek spółdzielni mieszkaniowej, jak i wspólnoty masz pełne prawo wglądu w dokumenty, otrzymania nawet kserokopii tych dokumentów i nikt w żaden sposób nie może tego prawa ci odebrać, ograniczyć i nie może się powoływać na jakieś swoje przekonania, że to jest na przykład ochrona danych osobowych.
Ok, dokumentem pierwszym jest uchwała rozliczenia kosztów ogrzewania wraz z listą do głosowania. Ważne jest to, czy ty głosowałeś taką uchwałę, czy nie. Czy ta uchwała jest zgodna z obowiązującym prawem, czy była podjęta poza sezonem grzewczym, przynajmniej raz w roku. Drugim dokumentem jest umowa o administrowanie bądź zarządzanie Twoją nieruchomością. Trzeba ustalić, kto jest kim. To, kto za co odpowiada, także karnie, za błędne rozliczenia. Czyli umowa na administrowanie bądź zarządzanie Twoją nieruchomością. Trzecią dokumentem jest umowa z tak zwaną firmą rozliczeniową, gdzie podane są różne stawki, warunki. Trzeba ustalić, jak doszło w ogóle do zawarcia takiej umowy, czy w ogóle zarząd był umocowany do tego, kto i jakie informacje dostarcza do takiej firmy rozliczeniowej, jaką drogą, konkretnie, jaka osoba przekazała jakie dane, czy to był faks, czy to był e-mail, czy może przez telefon. Tak, okej, to w jaki sposób, jakie dane podaliście, jaka była wartość faktur i tak dalej. Trzeba po prostu fizycznie sprawdzić, jakie dane były, bo jeżeli ktoś zawyżył, czy to wartość faktur za ogrzewanie, czy podał inne błędne dane, no to wiadomo, że te rozliczenia będą nieprawdziwe, zawyżone. Czwarty dokument to umowa na dostawy ciepła dla budynku. Tam warto zwrócić uwagę, jaka jest moc zamawiana. Zwykle zamawiane jest 10% za dużo energii dla danego budynku. Tłumaczy się to tym, że nie wiadomo, jaka będzie zima i tak dalej, no ale jeżeli przez ostatnie 10 lat za każdym razem jest 10% za dużo, to być może, że wcale jest to niepotrzebne, żeby zamawiać więcej. Niestety, bardzo często bywa, że zarząd, zarządca zamawia nawet 30-40% energii za dużo i to trzeba płacić, bez względu nawet jeżeli się tej energii nie zużyło. Także trzeba zoptymalizować ten koszt prawdopodobnie, bo tutaj ktoś prawdopodobnie wydaje łatwo nie swoje pieniążki. Dodatkowo należy sprawdzić stawki za moc grzewczą, może się uda coś wynegocjować, i upusty. Upusty za terminowe płatności faktur VAT. Z czym spotkaliśmy się, to to, że płatności za upusty idą już na konto fikcyjnego zarządcy, nie na konto wspólnoty. Wiadomo, że zarząd, zarządca musi zapłacić faktury, ma pieniądze od zaliczki od współwłaścicieli nieruchomości, więc te płatności muszą być w terminie. No i jakby tutaj ten bonus za to, że się płaci w terminie, powinien wpływać na konto wspólnoty mieszkaniowej bądź spółdzielni, a nie na konto pani Jadzi.
Potrzebna będzie także inwentaryzacja budynku i sprawdzenie tej inwentaryzacji ze stanem faktycznym. Często te inwentaryzacje są bardzo stare, zaszły zmiany w budynkach i nie uwzględniają tego. Szósty dokument to wyciągi bankowe za badany okres. Wyciągi bankowe może być w PDF-ie, forma elektroniczna, tam jest na dole klauzula. Każdy polski bank ma taką klauzulę, że nie wymagają pieczęci bankowej, że jest to dokument w myśl prawa bankowego i tak dalej, nikt nie ingerował. A także takie coś można łatwo wydrukować z rachunku bankowego, czy to wspólnoty, czy spółdzielni. I ostatnia grupa dokumentów to deklaracje VAT za ostatnie 6 lat wraz z korektami składanymi do urzędu. Dokumenty te wymagają pieczęci złożenia we właściwym urzędzie skarbowym, także korekty. Mając te dokumenty, już tylko Excel i wystarczy przeliczyć zebrane zaliczki, podliczyć dokonane płatności i w zasadzie mamy już jasność, jeżeli są jakieś nieprawidłowości, to z czego one mogą wynikać. Ok, daj lajka pod tym materiałem, będzie 100 lajków, udostępnimy gotowy draft pisma, które powinieneś złożyć. Natomiast no, takie pismo możesz na podstawie tych informacji, które Ci przekazałem, przygotować sam, śmiało i wystąpić o te udostępnienie tych dokumentów. W opisie jest też kilka zdań, które możecie sobie kopiuj wklej zrobić i użyć w piśmie. Jesteśmy wdzięczni za wszelkie komentarze. Pomaga nam to wypozycjonować materiał. Cokolwiek napiszecie, na pewno odpowiemy. Możecie chociażby napisać miasto, z którego pochodzicie, bądź właśnie swoje pytania. PageRank dzięki temu tego materiału pójdzie w górę. A na dole jest też link do grupy. Jeżeli macie problemy ze swoim zarządem bądź zarządcą nieruchomości, zapraszam do grupy. W grupie dużo osób ma jakieś cenne swoje przemyślenia. Dostajecie wiedzę wartą miliony całkowicie za darmo. Koniecznie też subskrybuj ten kanał. To jest jeden klik, nic nie kosztuje. Wciśnij też dzwoneczek, bo wtedy nie ominą Cię materiały, a jest już tego ponad 100. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia. Udostępnij ten materiał znajomym i lajkuj.